To jest twój prezent urodzinowy.
O Boże, to będzie mój prezent urodzinowy!
Więc ja się jaram i nie chciałam się tak za bardzo tym zajarać, ale uważam, że teraz jest dobry moment, żeby się już zajarać.
Dzień dobry z Warszawy. Jest godzina 8:20, a ja idę na jogę na 9 rano. Kupiłam sobie tygodniowy karnet na jogę Open, żeby zmotywować się do ruchu i bardzo się cieszę, bo uwielbiam robić jogę w studio jogi, a często w podróży nie mam takiej możliwości, więc bardzo mnie to cieszy. A dzisiaj w ogóle jest przepiękny dzień, niebieskie niebo, świeci słońce. Bardzo miło. Nie wierzę w to, jakie jest słoneczko. Ja byłam w Yoga Beat Studio na Power Vinyasie i szczerze mówiąc mało tam było vinyasy, dużo było power, była to mega taka wymagająca praktyka i praktyka sama w sobie mi się mega podobała, ale było mega głośno. Ja lubię, jak joga jest taka zchillowana, jest cicho, spokojnie, a tutaj była głośna muzyka, też instruktorka była podłączona do głośnika i po prostu mówiła przez mikrofon, było dużo ludzi, co jest zrozumiałe, ale to chyba nie jest do końca mój klimat. Jutro idę tam do tego samego studia na yin jogę i jestem ciekawa, czy będzie trochę ciszej. A teraz lecę na śniadanko. Śniadanko w Stolica Cafe. Bardzo pyszne. Ja zamówiłam sobie jajka po turecku na lebnechu z palonym masłem. Bardzo, bardzo pyszne. Jedyne, do czego mogłabym się przyczepić, to wystrój tej kawiarni. Mi nie do końca się podoba, więc nie jest tam tak aż cute, miło, żeby sobie posiedzieć, więc ja idę znaleźć jakieś ładniejsze <laughs> miejsce, bardziej estetyczne, w którym mogę sobie posiedzieć. Może zajdę do jakiegoś concept store'u, rozejrzę się za świątecznymi prezentami. Ja mam piątkę rodzeństwa, więc rodzina jest dosyć duża i my mamy taką tradycję, że robimy Secret Santa. Każdy z nas losuje jedną osobę, więc kupujemy jeden prezent świąteczny i jeden otrzymujemy. Ja jestem w sklepie Pan Tu Nie Stał i od razu zobaczyłam idealny prezent dla mojego brata, którego wylosowałam. Zakochałam się w tym świątecznym swetrze. Przecież to jest coś fantastycznego. Ja bym chciała kupić wszystko z tego sklepu.
Kupowanie prezentów poszło o wiele łatwiej niż myślałam. Spędziłam jakieś 2 godziny w mojej ulubionej piekarni-kawiarni, czyli w Kubuś Piekarenka. Zjadłam przepyszną drożdżówkę z twarożkiem i z gruszką. I dotrzymuję danego sobie słowa, czyli przez godzinę dziennie przynajmniej piszę mojego nowego e-booka. Także dobra robota, Justyna, a teraz lecę się ogarnąć, bo czeka na mnie niespodzianka. Wróciłam do domu mojej przyjaciółki i szepczę, bo właśnie robi drzemkę. Ja piję skyra. Nie zjadłam obiadu, więc jestem mega głodna, ale nie mam zamiaru jeść nic dużego, bo Karolina powiedziała, że ma dla mnie niespodziankę. Odbierze mnie o 18:00 i powiedziała, że mam się ładnie ubrać i być głodna. Domyślam się, że idziemy na jakieś jedzenie. Jestem głodna, więc to udało mi się spełnić, ale może być problem z ładnym ubraniem, <laughs> bo ja nie mam tutaj generalnie eleganckich ubrań, ale może uda mi się zaraz wziąć coś z szafy mojej przyjaciółki, u której <laughs> właśnie śpię od kilku dni na kanapie. Okazało się, że w szafie Ani wisi moja biała koszula, także powiedzmy, że ubrałam się elegancko jak na moje możliwości. A to są realia przyjaźnienia się ze mną. To są moje rzeczy. To jest powiedzmy taka szafa polowa. I tu również są moje rzeczy, które sobie tutaj od jakiegoś czasu leżą. Walizka i jakieś pudełka. Także mega wdzięczność dla mojej przyjaciółki Ani <laughs> na to, że gości mnie na kanapie i trzyma moje rzeczy na chacie. Ale przyniosłam Ani drożdżówkę i dostanie ją do łóżeczka, proszę. <laughs> Nie widać cię. A co to za koleżanka przyjechała limuzyną, ale jesteś piękna.
Jestem? Dzięki.
Nie to co ja.
Bo ja nie wiedziałam, że jestem w ukrytej kamerze, ale...
Nie mam ani innych butów, ani innych spodni.
A, no dobrze, przeżyjemy to. Nie idziemy do prezydenta.
Ja mam zawsze tak, nie idziemy do prezydenta? Ja pierdzielę, nie mam pojęcia gdzie idziemy, ale miałam tak, ja pierdzielę, Karolina zabije mnie za ten outfit.
Ale ja mogę powiedzieć trochę coś?
Ogólnie powiedziałam tylko, że mam być głodna i że gdzieś idziemy, ale możesz powiedzieć więcej.
To dodam od siebie tylko tyle, Że to jest twój prezent urodzinowy.
O Boże, to będzie mój prezent urodzinowy!
Więc ja się jaram i nie chciałam się tak za bardzo tym zajarać, ale uważam, że teraz jest dobry moment, żeby się już zajarać.
No, ale tak myślałam, no.
To jest twój prezent urodzinowy. No nie dało się przygotować się na to bez jednak dużej dozy spoileru. No, co miałam powiedzieć?
Jestem mega ciekawa. Ja ogólnie mam tak, że nie spędzam za bardzo urodzin z przyjaciółmi, bo są 25 grudnia. No, fajny dzień, ale dosyć słaby dzień, jeśli chodzi o świętowanie z najbliższymi,
Tak. Musisz to dzielić z Chrystusem, stara. To jest
gdyż oni są często z rodziną. Także mega się cieszę, że będę świętować moje urodziny wcześniej.
13 grudnia.
13 grudnia, wow, mega fajnie.
Zaczynamy. Mówi się, że jest, wiesz, birthday month, no to lecimy z tym.
Jestem ciekawa, co wymyśliłaś, naprawdę.
<laughs> Jezus, ja nie wiem. Ja jestem tak przejęta, że to jest najfajniejsza rzecz na świecie, że można robić takie rzeczy dla ludzi, których się kocha. No przysięgam.
O Boże, ja ciebie też kocham.
Teraz to już jest oficjalne.
Jesteśmy parą.
Wasze domysły zostały potwierdzone. Strasznie podekscytowana, bo już za chwilę wszystko będzie jasne. A was zapraszam na mój kanał na YouTube, Karolina Sobańska. <laughs>
A ja jestem taka podekscytowana teraz.
Dobra, a chcesz, żebym ci powiedziała, w jakiej jesteśmy dzielnicy? Żebyś zaczęła zgadywać, czy zupełnie nie?
Nie, ja nie chcę zgadywać. Ja kocham niespodzianki. Ja nie lubię dostawać fizycznych prezentów, ale kocham niespodzianki, zwłaszcza doświadczenia, a zwłaszcza jak to jest jedzenie.
To, bo czerwony kanał. Zwłaszcza doświadczenia i jedzenie. No to myślę, że incepcja.
Więc dokładnie wiesz, czego potrzebuję na pewno. Karolina jest najwspanialszą osobą, a na pewno najwspanialszą przyjaciółką na świecie. Zabiera mnie do restauracji, o której marzyłam. Idziemy do?
Obie marzyłyśmy.
Obie marzyłyśmy. Ja chciałam Karolinę tutaj zabrać, ale oczywiście to jest miejsce, do którego trzeba się zapisać pół roku wcześniej, więc
A ja mam farta w życiu. I ty też, więc połączyłyśmy siły.
mega jestem wdzięczna.
No i też i się obie się dowiedziałyśmy o tym na wspólnej kolacji.
Boże, już ci dziękuję.
Nam powiedział o tym szef kuchni w Noriko.
Tak, bo właśnie rok temu, półtora roku temu właściwie, Karolina zabrała mnie pierwszy raz na omakase i to była moja przedurodzinowa kolacja.
Tak.
I teraz się będziemy licytować, kto zabierze kogo na fajniejszą kolację. A ja teraz w wakacje Karolinę zabrałam, jak się tam?
Na zajebistą. Do epoki.
Do Epoki. A dzisiaj jesteśmy w hubie, także
No. Mam nadzieję, że przebiję epokę i będziemy za każdym razem się przebijać.
dajcie znać, gdzie mam zabrać Karolinę w przyszłym roku.
O wow. The bar is high. <laughs> Żartuję. Idziemy. Ja już wyłączam trochę.
Idziemy. Już jestem zachwycona, bo jesteśmy na Chef's Table i najlepszą częścią jest to, że jesteśmy w kuchni. Nie widzimy kuchni z daleka, tylko jesteśmy w kuchni.
Chciałam powiedzieć, że jakby <laughs> ktoś chciał mi się oświadczyć, to mogłabym w tym topinamburze znaleźć pierścionek. Jest to przepiękne.
To była najwspanialsza kolacja w całym moim życiu i mam najwspanialszą przyjaciółkę, która zorganizowała mi najwspanialsze urodziny, które jeszcze nie są moimi urodzinami, ale pomyślę życzenie.
Proszę, drugi torcik od Proszę, drugi torcik z pralinami.
Muszę pomyśleć tak serio, ja bardzo biorę to na poważnie.
Dobra, został nam tylko duży stolik z przepiórką i hamburgery na 8.
Teraz sobie pomyślałam, że ja nie wiem, czego mam sobie życzyć, bo ja mam wszystko. Ja się teraz popłaczę. Dziękuję. Jest godzina 22.
4 godziny.
Zaczęłyśmy o 18, więc spędziłyśmy 4 godziny jedząc i rozmawiając z szefem kuchni.
Jedząc.
To było jedno z najwspanialszych doświadczeń kulinarnych w moim życiu. I najlepsze było to, że siedziałyśmy w tej kuchni.
No.
Jedzenie było oczywiście fantastyczne, nawet nie mam słów na to, jakie to było pyszne. Jakie to masz wrażenia?
Ja się po prostu strasznie cieszę, że mogłam ci sprawić tyle radości, stara. W sensie jakby robię to też dla siebie, nie ukrywam, że sprawia mi to frajdę, cieszę się, że mogę być tego częścią, ale widząc to, ile to tobie robi, jakby miałam takie, ja chcę tak, ja tak mogę żyć.
Mhm. No.
Jakby i najlepsze jest to, że jest tyle rzeczy, które jeszcze mogę zrobić dla ciebie i ty dla mnie w tym departamencie, w sensie ile możemy przeżyć wspólnie, że to jest super ekscytujące znaleźć taką swoją zabawkę, Boże, ja już śpię, <laughs> zajawkę, że jednocześnie masz coś, co cię mega ekscytuje, ale możesz to przeżywać z bliską osobą.
Tak.
Ale szczerze uważam, że jedzeniowo to było najsmaczniejsze takie całkowite doznanie kolacyjne na pewno w moim życiu.
Tak, uważam, że fantastyczne.
Uwaga, ważna rzecz moim zdaniem. Fine dining to są małe porcje, ale to nie jest mało jedzenia. Na fine dining nie przychodzi się najedzonym.
Mhm. Tak.
Okej, nie przychodzi się umierająco głodnym, no bo też na początku to się wolno rozkręca, ale warto nie najeść się tego dnia jakoś bardzo, bo to jest dużo i chcesz to zjeść, bo jakby jak mówili, że ludzie zostawiają te ostatnie dania, no to mi byłoby szkoda takiej kolacji nie dojeść.
Bardzo dużo jedzenia.
Jednak jestem z Polski.
Tak, szef kuchni patrzył na nas z podziwem.
<laughs> Zapłacone.
Powiedział, wow, jestem pod wrażeniem.
Tak, a ja sobie myślę, come on.
Mówię, przecież to jest fantastyczne, pyszne, to czego mamy tego nie zjeść?
No. I to nie było jakieś, wiecie, chore obżarstwo, tylko bardzo, nie no, wspaniałe, przepyszne, polskie, lokalne, ale też inspirowane innymi kuchniami, ale zawsze z tym akcentem polskim, ale też nie męczące.
Mhm.
To było fajne, że nie było udziwnione. Było, ale też idealne, wymierzone porcje, także jeżeli coś było wyraziste, to było tego dokładnie tyle, żebyś czuła się bardzo satysfakcjonowana, ale nie była szczęśliwa, że nie ma kolejnej łyżki.
Mhm.
To było fajne.
Tak.
Jak te raki, to było takie na przykład też intensywne, czy te borowiki, jakby super, że to było dokładnie w tej formie.
Fantastyczne.
Polecam 100%, też naprawdę top moich doświadczeń w ogóle życiowych.
Wiesz co, tak sobie myślę, że chyba będę wracać w grudniu do Polski. Może to będzie moja nowa tradycja, że będę wyjeżdżać sobie może październik, listopad,
<laughs> Zaczniesz wyjeżdżać, jak już obskoczymy wszystkie te knajpy.
a później będę wracać w grudniu na święta, bo jednak jest bardzo miło.
No. Grudzień jest kochany, jest mega uroczo.
Pięknie jest, fantastycznie.
Cudownie, zrób tak, zrób tak.
Jeszcze raz Ci dziękuję.
Jezus, dzięki.
I do zobaczenia w kolejnym filmie. A wy dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście się wybrać na taką kolację, czy uważacie, że może jest to
Przesada.
przerost formy nad treścią też?
Ja kiedyś tak myślałam trochę o fine diningu, a teraz rozumiem, że to jednak jest wybitne.
Też tak myślałam. A to jest sztuka.
Znaczy nie chciałabym tego jeść codziennie, bo jednak nie chce mi się jeść 4 godziny kolacji.
Tak, tak.
I też jakby czasami masz ochotę na... Może ja nie mam ochoty na makaron z sosem z czosnkowym, czy tam czosnkowym, jak to jest, pesto, czy jakimś tam ten.
Bolognese.
Ale czasami chcesz zjeść coś mega prostego. Ja zazwyczaj jem prosto każdy posiłek i to jest raczej wydarzenie i tego jest bardzo, tych bodźców jest dużo.
Tak, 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 tak. 2 razy do roku. Na urodziny Karoliny i na urodziny Justyny.
Ale tak. <laughs> Tak. I wy z okazji moich i Justyny urodzin też możecie się wybrać. Żartuję oczywiście.
O, no dobrze, dobrej nocy.
No.
Jedziemy, bo pora spać.
Pora. 22:22!